Mamy prawo i mamy obowiązek wykorzystania właśnie tego, na czym Polsce bardzo zawsze zależało, na utrzymaniu pewnej równowagi pomiędzy entuzjazmem w stosunku do integracji europejskiej, a entuzjazmem lokowanym także w tych elementach bezpieczeństwa, które wiążą się z pozycją Stanów Zjednoczonych i szczególnymi relacjami Polski i Stanów Zjednoczonych. To jest taki szczególny obszar, w którym możemy również świadomie sięgnąć po to, że mamy za sobą czas, kiedy w Europie, czy kiedy w Stanach Zjednoczonych każda myśl o pogłębionej integracji europejskiej w obszarze bezpieczeństwa i obrony wywoływała albo lekceważenie, albo pewną niechęć. Dzisiaj jest odwrotnie. Ustami prezydenta Stanów Zjednoczonych wyrażono absolutne zainteresowanie także Stanów Zjednoczonych tym, aby Europa zdobyła się na zbudowanie skuteczniejszego mechanizmu zarządzania i wyznaczania celów w obszarze bezpieczeństwa i obrony. Oczywiście mamy świadomość, że to się może wiązać z tym, co my, ja przynajmniej postrzegam jako źródło obaw, to znaczy ze zmianami zachodzącymi w polityce Stanów Zjednoczonych, które oczywiście muszą definiować obszary strategicznie ważne dla swojego bezpieczeństwa, strategicznie ważne z punktu widzenia także roli odgrywanej przez Stany Zjednoczone i gdzieś się obawiamy przesunięcia tych akcentów, przesunięcia obszaru szczególnego zaangażowania i zainteresowania w kierunku Azji. Polska z jednej strony powinna oczywiście cały czas obserwować, na ile to się wiąże z jakimiś polskimi z obawami, ale również powinna działać, aby opóźniać ten proces, nadawać mu pewien kształt, ale również ma obowiązek uczestniczenia w dyskusji i działaniach na rzecz tego, czym zastąpić dotychczasową strukturę zarządzania bezpieczeństwem w obliczu być może następującej czy wyraźnej tendencji w polityce Stanów Zjednoczonych przesuwania tego centrum zainteresowania z Europy ku Azji. I myślę, że temu ma służyć dyskusja w ramach Rady Europejskiej już w grudniu, poświęcona sprawom, o które my od dłuższego czasu zabiegamy, aby nie zastępując czy nie uwalniając Stany Zjednoczone z dbałości o bezpieczeństwo europejskie, o wspólne bezpieczeństwo całego świata zachodniego, żeby jednocześnie szukać sposobu na wzmocnienie tego bezpieczeństwa świata zachodniego poprzez wzmocnienie wspólnotowej polityki bezpieczeństwa i obrony.
To zresztą takie podejście ma swoje potwierdzenie w innych strategicznie ważnych wyzwaniach, które stoją przed Polską i przed Unią Europejską i przed całym światem zachodnim. Mam na myśli tendencję, już więcej niż tendencję, koncepcję, która według mnie ma szansę na realizację budowania tej wspólnej przestrzeni gospodarczej, ale także i politycznej świata zachodniego, obejmującego i Europę, i Stany Zjednoczone, i Kanadę. To jest to nasze marzenie, które także jest odpowiedzią w moim przekonaniu na rysujące się zmiany w konstrukcji zarządzania bezpieczeństwem świata zachodniego, między innymi pod wpływem decyzji i Stanów Zjednoczonych. Trochę w innym obszarze, w inny sposób, ale chcemy przecież potwierdzić to, że jedność świata zachodniego jest największą szansą i największą gwarancją bezpieczeństwa także Europy. I Rada Europejska będzie dyskutowała o wspólnotowej polityce bezpieczeństwa i obrony, będzie dyskutowała w kontekście no niewątpliwie kryzysu europejskiego, przy jakby wyrażającego się również w, tak powiem, regularnym obcinaniu wydatków na obronność. To jest smutna prawda. Ale chciałem Państwu powiedzieć, po pierwsze, na tym tle zresztą Polska się jawi jako ten kraj w sposób szczególny uprawniony do zabierania głosu, mocnego zabierania głosu, no bo my pod tym względem jesteśmy w porządku z punktu widzenia działania na rzecz utrzymania wysiłku finansowego, który decyduje o tym, nie tylko o naszym bezpieczeństwie, ale również o bezpieczeństwie każdej struktury, w której Polska się znajduje, a więc i Unii Europejskiej, i NATO. Czasami jednak bywa tak, że właśnie sytuacja kryzysowa, a nawet powiedział sytuacja ograniczonych środków, może być przy odpowiednim podejściu dodatkowym argumentem, dodatkowym atutem, okolicznością sprzyjającą bardziej odważnemu myśleniu o integracji wysiłku, jako też jako metodzie odpowiedzi na wszystkie skutki ograniczonego finansowania obszaru bezpieczeństwa i obrony krajów europejskich. Tak zresztą było i w Polsce, kto pamięta tamte czasy, no, największe, najgłębsze reformy można było uruchomić wtedy, kiedy z jednej strony były wielkie wyzwania, bo to było członkostwo w NATO, prawda, z zobowiązaniami bardzo dużymi, szalenie rozbudowanymi, a jednocześnie niesłychanie zawężone realne możliwości finansowania. Wtedy no, bywają, że wszystkie bariery puszczają i że jest łatwiej z kolei także podejmować odważne decyzje. Mam nadzieję, że taki będzie też skutek dyskusji grudniowej. Niewątpliwie mamy też pewne polskie pomysły i polskie sugestie. To jest między innymi dokonanie przeglądu strategii bezpieczeństwa Europy, która się w znacznej mierze zdezaktualizowała, co było już widać w czasie nie najlepszej reakcji także na problemy bezpieczeństwa w bezpośrednim sąsiedztwie Europy w Afryce Północnej.
No to było widać, że tutaj już wiele szwankuje się, wiele zdezaktualizowało. Sądzę, że polską specjalnością czy polskim postulatem powinno być właśnie powrót do oceny i uwspółcześnienia strategii europejskiej. Chciałbym również wyrazić nadzieję, że Polska będzie zajmowała stanowisko takie, że ten szczyt w całości poświęcony problemom bezpieczeństwa i obrony nie zostanie zredukowany w wymiarze praktycznym tylko i wyłącznie do kwestii współpracy przemysłu obronnego. To by była ogromna strata. Taka tendencja jest, warto sobie z tego zdawać sprawę. Warto temu przeciwdziałać przez podnoszenie o wiele ważniejszych problemów, o wiele dalej idących, bardziej odważnie. Oczywiście, co nie znaczy, że problem przyszłości europejskiego przemysłu obronnego jest nieważny. Jest ważny, tak samo jak ważny jest kwestia naszego zaangażowania, naszego miejsca w tym procesie. Serdecznie więc życzę ciekawych obrad. Liczę na stanowisko, które by pomogło w uruchomieniu i dyskusji w Polsce na ten temat. Jeszcze jest trochę czasu na przygotowanie szczytu. Serdecznie dziękuję.